Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, przed wami Płonący Młyn. W dzisiejszym odcinku widzimy się w Kenworthie C500. Macie szansę go pamiętać, bo był on kiedyś pokazywany, jest to chyba tam trzecie najnowsze DLC. Kenworthy raczej nie było owiane zbyt dobrą sławą, ale poświęcimy mu jeszcze jeden odcinek, bo ta misja jest dosyć prosta. Musimy go sobie oczywiście zupgrade'ować, więc bierzemy się po kolei za silniki, a tutaj na początku mocna bieda. W tym przypadku idziemy pod terenówkę, dlatego że będą tutaj krótkie, ale za to bardzo wymagające trasy. Mamy następne opony terenowe i jest to prawie 2.0 w błocie, więc nie ma takiej tragedii. Wyciągarka oczywiście 18 metrów 130%. Koło zapasowe możemy sobie w sumie wziąć. Snorkel jak najwyższy. Zabieramy sobie, moi drodzy, platformę przegubową holowniczą. Możemy się jeszcze troszeczkę pobawić wyglądem. Wybierzemy sobie zderzak, chyba lepszy będzie ten górny. Wydech tutaj również sobie damy taki, niech będzie, słuchajcie, ten, ewentualnie będzie troszeczkę czarniej na ekranie. Obręcze niech będą te drugie. Mamy kolorek z DLC, więc go wybieramy. No i w środku tutaj jest naprawdę bardzo ładnie, to akurat mi się mega podoba. Damy sobie tylko jakieś akcesoria. Mogą być w sumie kości. Do tego standardowa naklejka na szybę, czyli dajesz błocko. No i w taki sposób możemy sobie ruszać, a w ogóle do czego będziemy dążyli, już wam pokazuję. Jak wiecie, na płonącym młynie musimy robić sobie wszystko po kolei. Mamy dwa pierwsze etapy gotowe, lecimy oczywiście z trzecim. No a tutaj robimy zagubione dusze. Zrobiliśmy część tej misji, tutaj słuchajcie, było tego oczywiście więcej, natomiast dostarczyliśmy pojazd do mostu. No i na tym moście zdarzyło nam się wywrócić. Jak odnajdę tamten odcinek, to wam go oczywiście pokażę, możecie go sobie obejrzeć, abyście byli tak bardziej po kolei. Natomiast musimy go sobie zabrać, musimy go wycofać i pojechać sobie tędy, bo tędy nie ma szans, abyśmy przejechali. No i dostarczamy go sobie tutaj, następnie bierzemy Internationala, który jest również obok i dostarczamy go pod garaż, więc to będzie misja krótka. Mam również nadzieję, że będzie ona bezproblemowa, ale to się zaraz okaże. Radzenie sobie w błocie mamy na 2.0, to nie jest jakoś super dużo, natomiast powinno styknąć. Powiem wam, że tam jest sporo tego błota, więc jestem taki troszeczkę zmieszany, natomiast powinniśmy sobie z tym poradzić, ale to się zaraz okaże. Lecimy sobie oczywiście tutaj w lewo, tylko wrócimy sobie do biegu niskiego. Bardzo fajnie, że tu mamy na stałe blokadę, natomiast możemy sobie wyłączać i włączać AWD, to mi się mega podoba. No i oczywiście tę platformę, którą mamy na sobie, bierzemy dla tego zwiadowcy, który będzie potem, bo tego pojazdu ciężkiego nawet nie ma co liczyć, że go zapakujemy. Dlatego pociągniemy go sobie normalnie na wyciągarce, a na razie my sobie radzimy całkiem fajnie w tym błocie, to mi się podobało. No i tutaj naprawdę wzorowo na biegu wysokim, natomiast bardziej się boję o tamte większe bagna, dlatego też branie tej wyciągarki na 18 metrów to jest taki prawie obowiązek. Nieważne jaka by to była maszyna, to jest to tam różnica dosłownie kilku tysięcy, więc nie jest to jakaś wielka różnica cenowa. No a dzięki temu na pewno nieraz sobie uratujemy życie, więc nie ma co się w ogóle zastanawiać nad takim wyborem. Natomiast my lecimy cały czas prosto, lecimy sobie cały czas po tej dróżce. To już nas dosłownie nic nie interesuje. Natomiast misji tutaj jeszcze było sporo, bo jest sporo tych misji czasowych, więc potem się będziemy z tym bawili. Znaczy do misji jeszcze trochę, bo na razie sobie oczywiście kończymy kontrakty.
Po tym jak skończymy, mamy jeszcze dwa. Jeden jest taki, że musimy chyba zbierać punkty, drugi jest dosyć podobny, więc takie transporty i tak dalej raczej na tej mapie już skończone. Dlatego też wróciłem do tego płonącego młynu, bo tutaj jest tego naprawdę mało, więc mamy szansę się tego pierwszego regionu pozbyć. To by był pierwszy w ogóle skończony nasz region, więc byłoby spoko. Tym bardziej, że chyba z tego co pamiętam 10 kwietnia wychodzi kolejne 15 DLC, więc będziemy jeszcze bardziej w plecy. Chociaż wydaje mi się, że robimy tego na tyle, że do nowego DLC jesteśmy jakby zawsze trochę do przodu. Tego nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że tak to wygląda. No a my docieramy do pierwszego cięższego terenu. Tutaj chyba lecimy właśnie na drugą stronę tego jeziorka, więc musimy uważać. Musimy gdzieś tam cały czas mieć na uwadze to, że jednak nasza maszyna nie jest jakaś super. Natomiast na razie to radzenie sobie w błocie jest naprawdę na dobrym poziomie. Powiem wam, że jak na Kenwortha jestem zadowolony. Najgorszy jest ten Kenworth, który był razem z mapą, już nawet nie pamiętam, jak on się tam dokładnie nazywał. Nie będę teraz tego specjalnie sprawdzał, natomiast tamten Kenworth po prostu był beznadziejny. Tam dosłownie zero mocą, się sam wszędzie klinował, sam miał problem, aby podjechać pod jakąś górkę. No a co dopiero z ładunkiem albo żeby jakąś maszynę wyciągnąć. Możemy chyba tutaj w lewo na skróty i możemy też tutaj tędy. My oczywiście wybierzemy sobie krótszą drogę. Nie wydaje się być ona jakaś super ciężka, więc chyba sobie poradzimy. Jesteśmy na miejscu, jak widzicie tutaj niestety sytuacja nie wygląda zbyt dobrze. Z tego co pamiętam, to chyba wyciągałem go wtedy tędy z X-em albo Kenworthem. Nie, to był plat, to był plat. A tylko niestety tam, gdzie są te takie, wiecie, długie przerwy między mostami, po prostu plat wpadł. On się tam idealnie wpasował, nie było szans, aby go wyciągnąć. Więc no niestety musimy go sobie cofnąć, nie ma innego wyboru. Zobaczymy, czy w ogóle pójdzie do tyłu, byłoby spoko. Plat to się tam w ogóle utopił, więc to jest inna bajka. Widzimy, że tam utknęły tylne koła, więc musimy go bardziej pociągnąć w drugą stronę, musimy się poprawić. Nie mamy tutaj większego wyboru, musimy troszeczkę pokombinować. No i dobra, mamy go wyciągniętego stamtąd, to się powinno udać. No i teraz możemy go powolutku ciągnąć do tyłu, chyba że tam znowu zahaczy przodem. Zaraz zobaczymy, czy uda się go wyciągnąć. Jeszcze o coś nam tam haczy, więc musimy troszeczkę poprawić jego przód. A chociaż tego przodu złapać nie możemy, musimy chyba wjechać jeszcze mocniej. No i teraz się powinno udać, nie udało się. No więc spróbujemy w taki sposób. Uwaga, czy to się uda? Dobra, wydarliśmy go. Dobra, mamy go trochę wyciągniętego, teraz już powinniśmy sobie z nim poradzić. Zobaczymy, czy będziemy teraz w stanie tak podjechać, żebyśmy go mogli sobie oczywiście złapać za przód, to by było najlepsze rozwiązanie. Musimy więc chyba w takim razie mocno tam przed niego wyjechać. No i teraz powolutku, żebyśmy go tylko nie wywrócili, bo jest on oczywiście napięty pod takim kątem, że jest na to spora szansa. Poprawimy się więc tutaj, żebyśmy mogli troszeczkę dłuższą linkę sobie zamontować. Dobra, teraz powinno być spoko, musimy go pociągnąć troszeczkę mocniej. Okej, powoli nawraca.
Dajemy, moi drodzy, gazu i mamy go obróconego, więc jest naprawdę ok. Możemy sobie troszeczkę złapać większy dystans. Nie, szkoda, że nie możemy sobie tak jak na przykład w... Jak się nazywała tamta gra? No ta moja pamięć czasami zawodzi, ale miałem na myśli oczywiście Expedition. Tam mogliśmy sobie tę po prostu wyciągarkę popuszczać. To było naprawdę spoko. Tutaj takiej opcji nie mamy. Widzieliśmy, że linka cały czas była jednak luźna, natomiast gdy tylko wjechał on również do błota, no to mamy ją napiętą, więc radzimy sobie troszeczkę lepiej. No ale nie ma co się dziwić, jest AWD, jest blokada, mamy również całkiem dobre opony. Powiem wam, że troszeczkę mnie do siebie zachęcił i chyba go sobie zostawię. Widzę jakiś potencjał w tym Kenworthie i w ogóle zauważyłem w sklepie jakąś nową maszynę. W sensie ona nie jest nowa, tylko raczej nigdy o niej nie słyszałem, nigdy nikt z was jej nie polecał. Również zawsze jakoś tam mi umykała, nigdy nie zwróciłem w ogóle na nią uwagi, więc zobaczycie ją niedługo w odcinkach. Musimy ją sobie oczywiście wytestować na własnej skórze, natomiast my tutaj wyjeżdżamy, na razie zero problemów. Kenworth naprawdę radzi sobie fantastycznie, tym bardziej, że jeszcze ciągniemy za sobą maszynę. Stabilność jest ok, jego siła raczej również. My musimy tu wyjechać w prawo, bo tu leży jakaś kłoda, raczej przez nią nie przejedziemy. No i gdzie tu teraz wyjechać? Chyba lepiej by było w lewo. No i próbujemy tutaj zajechać. On na pewno zahaczy o te opony. Pytanko tylko, czy sobie z nimi poradzi. Poradził sobie, dobra. Mamy również pit stop. Pit stop spoko, nam by się bardziej oczywiście przydało to, żebyśmy mogli sobie tutaj... A to nie jest pit stop, to jest misja. To jednak mi się pomyliło, zobaczymy, co tutaj mamy. Będzie tutaj szansa naprawiać się, ok, czyli jest to dostęp do lokalizacji, możemy to sobie odebrać. Będzie to kolejne ciekawe zadanko, natomiast my musimy go tutaj wrzucić. Wiecie co? Najprościej będzie, jak to zrobimy sobie w taki sposób. Czyli, moi drodzy, po prostu sobie rozłożymy na sekundkę holownik. Możemy go sobie tutaj spokojnie wciągnąć. No i chciałem powiedzieć, że mamy go wrzuconego, ale ciężko by to było określić w taki sposób. Jest on oczywiście bardzo duży, więc tutaj nie ma co się dziwić, natomiast miało to tylko pomóc w tym, żebyśmy tam sobie po prostu wcofali, bo normalnie na wyciągarce byłoby go tam ciężko wrzucić. No a tak to jakąś tam minimalną kontrolę nad nim mamy. On wjechał, słuchajcie, bardzo krzywo, ale wjechał, tylko to się dla nas liczy. Możemy sobie oczywiście poprawić holownik, bo to nie wygląda najlepiej, więc go sobie spokojnie chowamy. No i proszę bardzo, mamy go z powrotem złożonego, bierzemy więc się za drugą maszynę. Mamy tam naprawdę blisko, wyjeżdżamy sobie tutaj oczywiście w lewo. No i chyba najlepiej by go było upolować z tej wysepki. Tu wydaje się, że jest całkiem spoko. Złapiemy go sobie tyłem, to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Jest on na tyle mały i wąski, że nie powinien stawiać jakiegoś większego oporu. To, co jest tutaj całkiem spoko, to całkiem duży zbiornik, bo jest to prawie 400 litrów. Nie pali jakoś super dużo, więc nie ma co narzekać. No oczywiście, gdyby te dodatki były, no to byłoby super, ale no nie można mieć wszystkiego. Mamy tutaj punkcik, więc już jesteśmy na miejscu, dosłownie 10 sekund drogi, wyjeżdżamy więc sobie tutaj w lewo, zbijemy sobie do niskiego plus. No i widzimy nasz pojazd, musimy więc sobie tutaj wyjechać w lewo.
Proszę bardzo, raczej nie powinniśmy się tutaj nigdzie zakopać. Jest tutaj naprawdę sporo drzew, więc mega fajnie. Teren naprawdę spoko. No i musimy tu oczywiście podjechać tyłem, więc musimy sobie między tymi drzewkami nawrócić. No ale to też raczej nie będzie zbyt wielki problem, bo miejsca jest naprawdę sporo. Lepiej się spokojnie nawrócić na 2 albo 3 razy niż się zakopać. Niestety nic nie widzimy tędy, w lusterkach również szału nie ma, więc musimy się przenieść z powrotem do góry. No i dobra, mamy podjechane, więc sobie rozkładamy holownik. W ogóle nie zwróciłem na to uwagi, a przecież tutaj możemy sobie jeździć ciągle wyciągarką, możemy sobie jeździć w lewo i w prawo i w taki sposób tym pojazdem sobie się przemieszczać. Ja tego w ogóle nie używam, więc jest to troszeczkę mój błąd. Będziemy go ciągnęli pod dosyć dużym kątem, więc może ewentualnie się za sekundkę poprawimy. Nawet nie mamy większego wyboru. No i dobra, możemy go sobie spokojnie złapać, nie powinno być z tym problemu i również nie ma, więc powolutku będziemy go sobie wciągali. Oczywiście patrzymy cały czas, co się dzieje. Nie, brakuje jeszcze takiej kamery z końcówki holownika, to by było spoko, natomiast korzystamy z tego, co mamy i go próbujemy wyciągnąć. Pytanko, czy on wskoczy, czy niezbyt źle podjechałem, bo chyba troszeczkę zbyt wysoko mamy ten holownik. Dobra, nie będziemy go, słuchajcie, katowali, wjedziemy sobie troszeczkę głębiej. Wow, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Halo, halo, ej, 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 on się, słuchajcie, zbliża do nas coraz bardziej. No niezbyt mi się to podoba. Powiem szczerze, nie do końca w taki sposób to planowałem, natomiast czy można powiedzieć, że on się zapakował? No dzieją się tu złe rzeczy. Próbujemy, słuchajcie, odjechać, bo jak on nas wywróci, to nie będzie zbyt ciekawie. No puszczaj nas, dziadu! Ty odczep się! Nie, nie! No więc, moi drodzy, podejście numer 2, rozkładamy sobie z powrotem holownik. Jest w miarę prosto, łapiemy sobie nasz pojazd, zobaczymy, czy uda nam się go tutaj wciągnąć. Tym razem stoimy troszeczkę pod kątem, mam nadzieję, że nie będzie z tym problemów. Szkoda, że nie możemy sobie tak jak teraz sterować wyciągarką, no a do tego ciągnąć linki. Musimy wyjść escape'em i dopiero teraz ciągnąć. To jest tak troszeczkę, powiedziałbym, niepołączone ze sobą, nie współgra. I mamy znowu problem, żeby on tutaj wskoczył. Natomiast tym razem się to udaje, tym razem nie musimy zmagać się z latającymi pojazdami. Jeszcze odrobinkę powinniśmy go dociągnąć, ale zrobimy to sobie za sekundkę. Najpierw sobie podniesiemy holownik. Będzie miał dzięki temu na pewno prościej, więc obniżamy go sobie, podnosimy na nas. No i proszę bardzo, wturlał się sam, doturlał się do końca, więc możemy go puścić, możemy go sobie również załadować. No i możemy spokojnie ruszać w stronę garażu. Mamy go zapakowanego nieidealnie, natomiast nie wydaje mi się, żeby to był na tyle ciężki pojazd, aby nas przeważyło. Kenworth też wydaje się być naprawdę bardzo fajnie stabilny, a do reszty, słuchajcie, tych misji, bo w kolejnej misji będziemy sobie jeździli chyba między punktami, więc wykorzystamy tam sobie Tatarina, którego mamy tutaj w garażu, który poradzi tam sobie najlepiej, bardzo szybko, dzięki temu może zrobimy jeszcze jedną misję. Widzimy, że tam jest mój punkcik, Nie będziemy natomiast nigdzie jechali na skróty, jedziemy sobie wszędzie powolutku po drodze. Nie ma sensu ryzykować drugą wywrotką, chociaż oczywiście pierwsza nie była w ogóle z naszego powodu, prawda? Natomiast na to już nic nie poradzimy, za to też trzeba tę grę kochać, prawda? Czasami widujemy takie śmieszne obrazki. No wcześniej mogliście dokładnie zobaczyć jego zawieszenie, nawet było w innym miejscu niż auto, co ciekawe. No a my się gdzieś tutaj zablokowaliśmy, musimy sobie pomóc wyciągarką. No ale to wina tamtych korzeni, nie tego, że sobie nie radzimy w błocie. Możecie też napisać w komentarzu, jakie regiony byście zobaczyli chętnie jako kolejne, bo wiem, że bardzo często swego czasu był to Don, tak samo Amur, więc dajcie znać, co byście chętnie zobaczyli. I również zachęcam was do tego, żebyście subskrybowali ten kanał, bo lecimy po 5000. Jeszcze trochę nam brakuje, ale do wakacji spokojnie się wyrobimy. No i docieramy do tego rozwidlenia, więc jesteśmy prawie pod samym garażem. Spróbujemy tutaj jeszcze złapać biegu wysokiego, to nie powinien być problem. Dobrze, że potem to nie my naprawiamy to zawieszenie, to nie musimy się o to martwić, bo normalnie to raczej nikt by tak nie szalał, ale wyobraźcie sobie takiego SnowRunnera jeszcze w połączeniu z Car Mechanic Simulator, ale to by była zabawa. Co się uszkodzi, to trzeba naprawić, to powiem wam, że no, byłaby tam dobra zabawa. Chociaż dla większości byłoby to pewnie zbyt wiele, nie każdy lubi takie maszyny naprawiać, każdy oczywiście lubi co innego. Natomiast my kierujemy się tam w prawo, będziemy sobie tę maszynę oddawać. W dzisiejszym odcinku zrobimy to delikatnie inaczej. Jeżeli znacie ten region, to wiecie, że oni właśnie lubią te maszyny tutaj zostawiać. Tak samo jak właśnie została tam ta pierwsza, co ją daliśmy, więc dzisiaj to zrobimy troszeczkę inaczej. No i dobra, powolutku tam cofamy. No i teraz tak, zatrzymamy się mniej więcej tutaj i moi drodzy, po prostu odepniemy go sobie i spróbujemy go sobie zrzucić, żeby on, słuchajcie, sam tam zjechał, dzięki temu nam się nie zbuguje maszyna, więc wynocha. A poczekajcie, bo mam problem, aby go podnieść, dobra, uciekaj. Lecisz, lecisz, maleńki i moi drodzy, mamy to, on, słuchajcie, zleciał. Dzięki temu też nie zacięła nam się laweta, co zazwyczaj się zdarza. Jeszcze mamy go zablokowanego, ale już poszedł. Mamy 11 350. Wszyscy uczestnicy zostali ewakuowani, raczej już nie powalczą o złoty medal, ale przynajmniej są cali i zdrowi, to jest, moi drodzy, najważniejsze. Jednak widzimy, że mamy jakąś tam misję z częściami zamiennymi dla pojazdów. Możemy sobie zobaczyć, gdzie to będzie potrzebne. To jest to, co odebraliśmy chyba, dokładnie. A musimy to zabrać stąd, więc jest tam trochę drogi. My natomiast skupiamy się na kolejnym zadanku, czyli będzie to, moi drodzy, nawigacja w terenie. Musimy sobie pojechać punktami, punkty idą w tę stronę, więc w sumie mogliśmy to sobie zrobić po drodze. Jestem troszeczkę nie najmądrzejszy. No a kolejny to będzie nawigacja w terenie i również lecimy punktami koło garażu, moi drodzy, chyba prawie po całej mapie. Masakra. No ale dobra, dla pocieszenia te wszystkie punkty są, słuchajcie, jakbyśmy wracali spod sklepu, tutaj z powrotem, więc zrobimy to tak, poczekajcie, pierwszy punkt jest tutaj, drugi jest tutaj, trzeci jest tutaj, czwarty jest tutaj, piąty jest po tej stronie. Kurde, one idą tak strasznie nie po kolei.
A, bo to idzie dookoła mapy. No to wiecie co, po prostu w kolejnym odcinku trzeba będzie sobie wziąć maszynę, którą sobie objedziemy to dookoła i po prostu stąd sobie weźmiemy ładunek po drodze i zabierzemy go z powrotem do tego magazynu. No a reszta to są jakieś takie misje typu ekstremalna wspinaczka. Widzimy tutaj, że będą to misje właśnie pod takie wyścigi, chociaż robiliśmy to kiedyś, więc pytanie, czy nam uznało tę misję. Skoro się wyświetla, to chyba nie. No ale mieliśmy tu chyba nawet złoty medal, to troszeczkę dziwne. No i robiliśmy to tak samo Tatarinem. Może sobie, słuchajcie, zerkniemy na sekundkę właśnie tutaj. Mamy 70% wykonane, jeszcze do wykonania jest 12 misji. Minus te dwie, co mamy tutaj, to będzie 10 misji właśnie takich ukrytych na mapie. Zobaczmy więc sobie, czy jak policzę, to się będzie zgadzało. No i nawet, że wyszło, że mamy ich 9, więc coś tutaj zawiodło chyba w obliczeniach. Natomiast jak to będzie wyglądało, to jeszcze do końca nie wiem. Chyba nam tego nie zaliczyło. Może tam sobie zaraz podjedziemy Tatarinem i zobaczymy, co to będzie. Może, słuchajcie, zrobimy sobie szkolenie ze zmiany biegów. Mamy to blisko, więc możemy to sobie wykonać po drodze. Wydaje mi się, że to będzie raczej misja pod czas. Jeżeli tak faktycznie będzie, to tutaj Tatarin raczej nie będzie zbyt dobry, bo nie jest on zbyt szybki. Bardziej dla niego są takie misje po ciężkim terenie. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy, moi drodzy, żebyśmy w ciągu 10 sekund, czy tam 15 sekund, co musimy zrobić? Wyścigowa skrzynia biegów, odpowiednie opony na autostradę i doskonała zmiana biegów są najważniejsze. Aby zyskać przewagę, spróbuj wejść szybko na wysoki bieg i przełączyć się na automat po rozpoczęciu przyspieszenia. No okej, czyli z tego co rozumiem, musimy z biegu niskiego wejść na bieg wysoki, z biegu wysokiego na automat. Zobaczymy, czy mam, moi drodzy, rację. Możemy więc sobie zacząć. Zaczynamy sobie z biegiem niskim, z biegu niskiego przechodzimy sobie na bieg wysoki i z biegu wysokiego przechodzimy na automat. Nie, tu chyba chodzi po prostu o to, żeby dojechać w to miejsce w takim czasie. Dobra, wiecie co? Potrzebujemy do tego czegoś typu po prostu sprintera, bo inaczej nie ma szans, abyśmy to zrobili. W sensie po prostu innej jakiejkolwiek szybkiej maszyny, bo Tatarin jest po prostu wolny, więc to nie jest misja dla niego. Mamy brąz, nie udało nam się chyba tego zaliczyć, możemy to sobie sprawdzić. Brakowało 12 misji, brakuje 11, czyli udało się. No ale dlaczego ta misja w takim razie dalej się pokazuje? Nie lubię tego, bo to niedokładnie pokazuje, co w końcu mamy zrobione, a czego nie mamy zrobionego, więc to troszeczkę boli w oczy i to przeszkadza. Lecimy sobie tutaj bokiem. Przepraszam za kursor, niestety tak się to buguje, gdy odpali się to podsumowanie. Natomiast my w końcu docieramy tu, gdzie chcieliśmy, więc jeszcze musimy sobie pojechać przez tę rampę. No Tatarinem daleko nie doskoczymy, ale skoczyć sobie możemy. Nie spodziewałbym się tu jednak efektu wow. Dokładnie. Natomiast my tutaj lecimy w prawo. No i teraz już jesteśmy w momencie, gdzie zamiast Tatarina się śmiać, można po prostu go podziwiać. Moi drodzy, uszkadzamy się o dziwo. Widzimy, że tutaj są jakieś mniejsze, większe problemy. Musimy się szybko wyciągnąć, bo silnik cały czas na tym cierpi. Woda uszkadza pojazd, więc musimy się wydostać i powiem wam, że to mógłby być nasz koniec. Ten naprawdę niski snorkel potrafi czasami zawieść, ale jest on na tyle wytrzymały, że tutaj wiele nas nie uszkodziło. Byliśmy tam trochę czasu, a mimo wszystko widzimy, że uszkodzone tylko pół silnika, więc jest naprawdę ok.
No i docieramy do punktu startowego, będziemy musieli sobie od razu nawrócić. Mamy na to 21 minut. Jest to na pewno, słuchajcie, zbyt wiele czasu, więc nie ma co się śpieszyć. Zobaczmy sobie, gdzie jest następny punkcik. Musimy jechać na tą wysepkę. Akurat jak chodzi o takie misje, gdzie musimy to sobie zrobić jako kontrakty, no to bardzo często te czasy są właśnie podane w taki sposób, że zrobimy to sobie spokojnie nawet w prawie połowę czasu, więc jestem pewny, że Tatarinem spokojnie wyrobimy się w 15 minut, nie więcej. Zapraszam Was również na naszego Discorda, do którego link macie w opisie, tam możecie sobie znaleźć fajnych ziomków do gierki, tam bardzo często ludzie grają sami, więc możecie się do kogoś dołączyć, czy też podzielić się jakimiś ciekawymi zrzutami z waszej gry. No a ja wjechałem w troszeczkę słaby teren, oczywiście Tatarin sobie tutaj poradzi, natomiast chyba nie był to taki dobry pomysł. Minęła lekko ponad minuta, my docieramy do pierwszego punkciku, więc naprawdę spoko. Było chyba takich 5. Zobaczmy sobie, gdzie mamy następny. Zjedziemy sobie tutaj, może się nie wywrócimy, chociaż to by było nam bardzo nie po drodze. No i że to jest Tatarin, no to spokojnie lecimy sobie tymi bagnami, mamy wrzucony bieg wysoki. No i możemy tylko podziwiać. Oj, oj, tutaj słuchajcie, naprawdę głęboko, musimy szybko stąd wyjechać. Są dosyć poważne uszkodzenia, więc jak dojedziemy sobie do punktu, no to po prostu sobie tego Tatarina poprawimy. Całe szczęście wozi on ze sobą niemało części, więc możemy spokojnie jeszcze kilka razy coś takiego zrobić. Bieg wysoki i to błoto pokonane bez najmniejszych problemów. Dojeżdżamy do punktu, zobaczmy, gdzie mamy kolejny. No a do kolejnego już musimy sobie objechać te bagna tędy. Musimy wrócić sobie tutaj przez drogę. Jedziemy tutaj Tatarinem, więc nie będę się wypowiadał na temat czasu i tego, czy jest on, słuchajcie, mały, czy jest on wielki, bo tutaj wiadomo, że jak ktoś jedzie sobie inną maszyną, to ma o wiele ciężej. Można powiedzieć, że w tym przypadku poszedłem na łatwiznę, więc no nie będę się wypowiadał, bo normalnie pewnie zajęłoby to nam drugie tyle czasu. Kiedyś też widziałem takie ciekawe filmiki, jak ludzie speedrunowali właśnie niektóre te wyścigi i ludzie niektórzy są naprawdę niesamowici i robią po prostu porąbane rzeczy. No bo z tego co pamiętam, to było ich chyba 5. Dobra, zobaczmy więc sobie, gdzie jest ten potencjalnie ostatni. Mamy go w ogóle po drugiej stronie. Ciekawe, czy możemy zmienić maszynę, czy jest to niemożliwe. Nie będziemy tego oczywiście robili, bo byłoby to delikatne oszustwo. Natomiast wiadomo, że można by było oczywiście cofnąć się do garażu i po prostu podjechać sobie czymś innym. Natomiast to jest SnowRunner, więc stawiam, że jest to zablokowane. Możecie też dać znać wy w komentarzu, jaki wam zajęło czas wykonanie tej misji. Mój czas mimo jazdy Tatarinem na pewno nie będzie jakiś fenomenalny, bo ja się też jakoś bardzo nie śpieszę. Widzicie, że się nieraz zatrzymuję i tak dalej. No akurat na jakichś biciach rekordów czasowych to mi tutaj nie zależy, więc na tym się jakoś akurat bardzo nie skupiam. No i powiem wam, że z tą połową czasu to przesadziłem, bo mamy 12 minut, sprawdziłem to i mamy potem jeszcze jeden punkcik i jeszcze metę, więc w sumie 2 punkty. Może gdybym się nie zatrzymywał, gdybym się, słuchajcie, nie bawił, to połowa czasu by styknęła, ale myślę, że takie 7-8 minut zostanie. Zobaczmy więc sobie, gdzie mamy kolejny punkcik i będzie to, moi drodzy, po lewo, więc wracamy sobie do drogi głównej. Widzimy, że radzimy sobie coraz gorzej, ale tutaj przebita jedna opona, również zniszczone zawieszenie. To jest moja wina, nie jeżdżę tym zbytnio ostrożnie, ale tak jak mówię, ja tutaj nie zwracam uwagi na ten czas. Dla mnie liczy się samo wykonanie zadania, więc troszeczkę ciężkie życie miał ten Tatarin. Na pewno nie może tego zaliczyć do jednego ze swoich lżejszych dni.
No nie, no nie, to już było niecelowo. Sam się zastanawiam, jak to jest możliwe, że ja mam tyle godzin w tę grę. Zero w ogóle jakiejkolwiek ostrożności, aż słuchajcie, przyspieszyłem, widzimy, że naprawiono obydwie przebite opony, więc lecimy teraz bardzo szybko. Musimy oczywiście jeszcze skupić się na tym ostatnim punkcie, mamy go mniej więcej tam, więc od razu tam ruszamy. Teraz już słuchajcie, nie ma czasu na żarty, bo widzimy, że paliwo cały czas ubywa. Aż się słuchajcie wziąłem w garść, no w takim tempie to byśmy tam spokojnie byli już dawno temu. Możemy sobie dla pewności dotankować, mamy 120 litrów, więc bez problemu powinniśmy tam dojechać. No ale z takim 7-minutowym zapasem dojechalibyśmy tutaj spokojnie jeszcze raz nawet z garażu, więc nie ma tutaj problemu. Kończymy to, moi drodzy. Tatarin oczywiście musi lecieć szybko do serwisu, żeby to całe paliwo nie wyciekło. Gratulacje, tylko tobie się udało pokonać czas i nie zgubić się w bagnach. No, w tobie raczej wątpił. Myślę, że tutaj wiele uczestników byłoby znacznie lepszych. Oznacza to, że jesteś zwycięzcą Offroad Cupa. Bardzo się, słuchajcie, cieszę. Mamy 1500 expa i 9000 pieniędzy. Stawiam, że większość z was zrobiła to pewnie w okolicy 10 minut. Natomiast tak jak mówię, zadanko wykonane, to jest najważniejsze. Kończymy sobie w taki sposób, możemy sobie jeszcze zobaczyć szybciutko pod F4. Mamy 74%, brakuje jednej modyfikacji i dokładnie 10 misji, więc w sumie jesteśmy tutaj nawet bliżej niż na Michigan, więc powinno być w sumie prościej. Na Michigan oczywiście 86%, natomiast tutaj tych misji było o wiele więcej, więc procentowo jest lepiej, natomiast jak chodzi o misję, to jest o wiele gorzej. No ale co skończymy pierwsze, to się jeszcze okaże. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku już w sobotę o 17, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!